Dzień dobry, Andrzej Mierzwa. Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Kapitalnych Rozmów. Dzisiaj waszym i moim gościem jest Francois Nail, Franciszek Nail. Witaj, Franciszku. Mamy wiele ze sobą wspólnego, bo ja wyjechałem chronologicznie z Polski w 82 i w 85 skończyłem we Francji. I tak z Andrzeja stałem się André. A ty w 90, tak? W 90 przyjechałeś z Francji do Polski i po pewnym czasie stałeś się Franciszkiem.
Tak?
Więc wykonaliśmy podobną trasę, tylko w dwóch różnych kierunkach. Ty jesteś zawodowym, byłeś zawodowym rekruterem, jesteś dalej coachem, prowadzisz CEO Roundtable. Ja byłem bankierem inwestycyjnym, teraz jestem inwestorem. Do czego bardzo mnie ciekawi, co nas różni, co nas łączy w podejściu do biznesu i pracy z ludźmi. Za chwilę zadam moje 5 pytań, ale zanim to zrobię, gorąca prośba do Was o lajkowanie i subskrypcję naszego kanału Kapitalne Rozmowy na YouTube. Za chwileczkę zaczynamy.
Kapitalne rozmowy.
Franciszku, pierwsze pytanie. Dlaczego założyłeś firmę rekrutingową?
Pytanie jest dlaczego czy po co? <laughs> Bo to jest różnica. Więc może opowiem po co, bo dlaczego jest bardzo dużo powodów, ale po co to chciałem zostać w Polsce, po pierwsze, więc chciałem założyć własną firmę, bo nie chciałem mieć karierę ekspata, tak? Bo mogłem zacząć robić karierę w korporacji, zacząć w Polsce, ale potem wiedziałem, że okej, będę przenoszony do innego kraju. Taki nie był mój plan. Założyłem rodzinę z Polką i zdecydowaliśmy, że będziemy w Polsce. To było po co, żeby zostać w Polsce. Drugi też cel to jest tak, że chciałem coś robić zawsze w branży tak zwanej HR, czyli mam wykształcenie biznesowe w SCP, skończyłem w Francji też takie studia podyplomowe w socjologii pracy. No i widziałem, że okay, chcę połączyć, chcę pracować w biznesie, ale bardziej w branży zarządzania kapitałem ludzkim. Taka była moja intuicja. No i to jest po co to zrobiłem.
Franciszku, drugie pytanie. Jesteś trenerem, coachem, zaraz pewno mi to wyjaśnisz różnicę. Pracujesz z prezesami firm. Pytanie jest proste. Is it lonely on the top?
No tak, często takie prezesi czują się usamotnieni, tak. Zaraz wrócę do tego, tak, bo powiedziałeś, że czy jestem trenerem, czy jestem coachem. Nie jestem trenerem, jestem absolutnie coachem. Jest ogromna różnica między byciem mentorem, trenerem czy coachem. Czyli jako coach nie mam pozycji autorytetu, bardziej zapraszam i pozwolę prezesom, żeby wyciągać ich własne lekcje swoich doświadczeń. Więc nie mam pozycji autorytetu w stosunku do prezesów. To jest ogromna różnica między coachem i trenerem czy mentorem. W każdym razie, że tak, prezesi często się czują usamotnieni. Może niektórzy nie do końca mają świadomość, bo dają sobie radę, tak? I kiedy to widzimy ich z zewnątrz, to wygląda na to, że mają bardzo dużo osób wokół siebie, fajny team, mają też członkowie Rady Nadzorczej albo szefowie, no, mają mnóstwo doradców, więc wygląda na to, że naprawdę nie brakuje im towarzystwa. A jednak każdy prezes ma tematy, które jest bardzo trudno adresować, bardzo trudno ujawnić się z tymi tematami, bo to jest, czy z tą prawdą można wychodzić, czy najpierw muszę tą prawdą opracować u siebie i zawsze, zawsze można powiedzieć na co dzień prezes myśli, kurde, co się dzieje, co jest ze mną, dlaczego tak jest. No i najlepsze rozwiązanie dla niego to jest rozmawiać z innymi prezesami, bo inni prezesi tak samo czują i bardzo empatyczne mogą podejść do tego, co inny prezes mówi. I w ten sposób to jest ogromne poczucie ulgi, no i też buduje ten sposób zaufania, że są tematy, które są bardzo trudne, które nie można na co dzień umówić, ale w gronie prezesów, przyjaciół biznesowych można znaleźć rozumienie, można, jak powiedzieć, ujawnić pewne rzeczy, które są dla nas trudne. Nawet czasami się wstydzimy, że mamy problem z tym, ale kiedy jest właśnie przestrzeń, Bezpieczeństwa. To jest dużo pomaga, żeby adresować i się rozwijać.
Franciszku, pytanie trzecie. Najpierw rekruter, potem coach, a potem powstał CEO Roundtable. Dlaczego i co to jest?
CEO Roundtable jest forum rozwoju przywództwa, czyli jesteśmy absolutnie neutralną organizacją. Mamy tylko jeden cel, to jest wzajemny rozwój. Po to się spotkamy, żeby móc zostać lepszymi liderami. Tak? I to jest bardzo ważne. Tak? Nie jesteśmy organizacją networkingową, nie jesteśmy organizacją lobbyingową. Mamy tylko jeden cel. I to jest bardzo ważne, bo to nas odróżni od wielu organizacji liderów. No i oczywiście, żeby móc się rozwijać, <laughs> musimy mówić prawdę, musimy mówić o tym, co jest trudno w tym zawodzie lidera. Stąd też takie porozumienie, które jest poufność albo zasady bezpieczeństwa. Tak, wszystko, co umawiamy, zostanie między nami i też mamy takie wzajemne zobowiązania, że nie wykorzystujemy te informacje, które możemy pozyskać w ciągu naszych spotkań. To jest bardzo ważne i to bardzo dobrze funkcjonuje. Wszyscy nowi członkowie są zaskoczeni, jaki jest poziom otwartości i zaufania. Tak naprawdę ja tu tłumaczę, że tak tęsknimy za tą atmosferą zaufania, że to jest nam bardzo potrzebne. To jest potrzebne naprawdę od serca i kiedy ludzie to czują, to widzą, to jest tak fajne, że wszyscy chcą dbać o to. Tak ja to widzę, że oni doceniają, że jest taka przestrzeń i wszyscy mówią, kurde, to jest tak fajne, że ja też chcę o to dbać, chcę być odpowiedzialny za to, że jest kultura poufności, zaufania, bezpieczeństwa. To dzisiaj mamy prawie 250 członków i żeby zostać członkiem, to oczywiście są pewne kryteria twarde, tak? Trzeba być odpowiedzialny za rachunek wyników, mieć pewną skalę organizacji, ale też są kryteria bardzo miękkie, czyli numer jeden to jest to, żeby trzeba się zainteresować zarządzaniem kapitałem ludzkim, tak? Czyli lider to nie jest tylko ten, który ma super pomysł na strategii, ale to jest ten, który umie wdrożyć tą strategię, czyli ta egzekucja tej strategii jest ważna, więc ludzie są bardzo ważni. I to oczywiście wszyscy mogą mówić, że ludzie są ważni, pracownicy są najważniejsi, ale my chcemy mieć u siebie w członkostwie liderów, którzy rzeczywiście mają jako cel, żeby rozwijać swoich ludzi. Jeśli widzą i czują, żeby rozwijać ludzi, też oni potrzebują się rozwijać, bo to idzie w parze, tak? Najlepiej rozwijasz swoich ludzi, jeśli sam cały czas się rozwijasz. No i jeden sposób, żeby się rozwijać, to jest ten wzajemny rozwój, czyli rozmowa z innymi prezesami, okay, jakie mamy bieżące wyzwanie i jak to robimy. Każdy ma swój przepis na sukces, każdy próbuje różne rzeczy. No jeśli możemy dzielić tymi doświadczeniami, to nam bardzo dużo daje.
Franciszku, pytanie czwarte. Przyjechałeś do Polski, jesteś Francuzem, jesteś teraz Polakiem. Czy dla Francuza trawa nad Wisłą jest bardziej zielona niż nad Sekwaną? I dlaczego?
Tak. Ja kiedy jestem we Francji, to zawsze bronię Polskę, oczywiście. <laughs> Ja kocham ten kraj i naprawdę dzielę się moim entuzjazmem dla tego, co Polska robiła, co Polacy robili. No, ale też bronię bardzo dużo zrozumienia, tak? Myślę, że to jest bardzo ważne, że łatwo wydać osąd, bo tak nam się wydaje, tak? Ale naprawdę trzeba lepiej rozumieć, żeby lepiej rozumieć, naprawdę posłuchać i mieć więcej uwagi dla naszych różnic. Więc ja jestem super zadowolony, że żyję wśród Polaków. To była <laughs> najważniejsza decyzja mojego życia. I nie wiem, przez to, że może mam świeże spojrzenie, to odkryję rzeczy, które sami Polacy może nie mają do końca świadomości, bo żyją w tym, tak? To jest często tak nawet w coachingu, kiedy ja prowadzę rozmowę z prezesem i on mówi o swoich osiągnięciach, on uważa, że to jest naturalne, a ja mówię, wow, to jest super talent. Myślę, że to jest taki zawsze takie świeże, zewnętrzne spojrzenie jest no bardziej, można powiedzieć, entuzjastyczne, tak? Bo pewne rzeczy nie widzimy u siebie, to jest naturalne, więc Polacy pewne rzeczy nie doceniają u siebie, tak jak też Francuzi często też narzekają albo strajkują i widzą, że wszystko jest źle, tak? Ale myślę, że to jest brak dystansu, który spowoduje, że tak naprawdę to no, zawsze uważamy, że trawa jest bardziej zielona gdzieś indziej. No nieprawda, tak? Mamy swoje zalety, swoje wady też. No i troszkę to wymaga więcej świadomości, dystansu, refleksji, atencji, żeby rozumieć, jakie mamy zalety, jakie mamy wady, tak?
Franciszku, ostatnie, piąte pytanie. Jest takie powiedzenie, informacja jest pieniądzem. Informacja daje władzę. Jesteś człowiekiem biznesu. Skąd ty czerpiesz informacje?
Bardzo dobre pytanie. Tak zawsze, tak pytanie, po co mi te informacje, bo jest rzeczywiście bardzo dużo informacji i trzeba wybrać, co jest naprawdę mi potrzebne. Mi się wydaje, że te informacje są mi potrzebne, żeby znaleźć swoje miejsce, swoją drogą na tej ziemi, tak? Więc to od razu <laughs> sortuję informacje. Tak, dla mnie to jest tak, że ważne są te informacje, które mi dają energię i które mi pozwalają widzieć, ok, jaki jest sens tego, co ja robię. Te informacje dziennikarskie, no często to jest sensacja, tak? I czy to mi pomaga? Nie bardzo, tak? Bardziej dla mnie o wiele ważniejsze są rozmowy. Może kapitalne rozmowy, ale rozmowy z ludźmi, które cenię, które, wiesz, mam poczucie zaufania, że mówią prawdę, że są autentyczni i dla mnie to jest dużo więcej wart. Kiedy mogę, wiesz, nawet dostać informacje, ale już przetrawione, przeanalizowane od kogoś zaufanego, niż czytanie czy oglądanie na LinkedIn, czy w telewizji, w gazecie takie informacje, które jest no, suche, które często ma tylko taką intencję, żeby budzić sensację i przyciągać uwagi, ale czy jest mi naprawdę potrzebny? Nie wiem. Rozmowa z mądrymi ludźmi, którzy potrafią mi dostarczyć informacje, które są przemyślane, to dla mnie jest dużo fajniejsze.
Franciszku, bardzo dziękuję za rozmowę. Ciekawe poglądy. Życzę powodzenia w prowadzeniu CEO Roundtable pracy. Może kiedyś jeszcze kogoś zaprosimy od Was do kapitalnej rozmowy. Wam dziękuję za uwagę. Naszym gościem był dzisiaj Franciszek Nail. Do zobaczenia.
Kapitalne rozmowy.